Druga muzyczna drama. Nie no, żartuję, żadna drama. Znaczy wywoła to pewnie jakiś ból dupy, kurwa. W sensie będą mi pisać, że ja mam ból dupy. No ale dobra, kurwa. Moi drodzy, więc tak. Wstęp do mojej, wstęp do mojego komentarza, okej? Więc tak. O, ostatnio mówiłem o tym na streamie, ale y, było już mało osób, więc powtórzę to jeszcze raz. Więc tak, był w czwartek stream i ludzie spamowali mi o dwudziestej trzydzieści Godface Killa. Były Natsu, nowy kawałek, wow, musisz to sprawdzić. Nie mogę się doczekać tego kawałka. Zadałem wtedy pytanie, czy może mi ktoś, i to nie jest, żeby nie było, to nie jest przypierdolka, ja ogólnie bardzo staram się często rozumieć czasami trendy, bo jestem, no czasami jestem boomerem jebanym i dla mnie najlepszym raperem jest Playboi Carti i Destroy Lonely i staram się jakby zrozumieć trendy i zrozumieć, o co chodzi, bo mam otwartą głowę i dlatego was zapytam jako młodzież, czy może mi ktoś wytłumaczyć tak normalnie, prosto, fajnie, z czego wynika to, że ludzie się tak tym jarają, że dropi Godface Killa, były Natsu. Może mi ktoś wytłumaczyć fenomen tego, jakby, ale tak poważnie pytam, jakby dosłownie pytam te osoby, które spamują kurwa na TikToku, na Twitterze, na YouTubie i piszą o tym i chciałbym te osoby zapytać, jaki jest, dlaczego, po prostu dlaczego, bo ja jestem w stanie zrozumieć na przykład e, Kuban. Kuban wraca po tylu latach nieobecności. Był raperem, który miał fajny warsztat, wydał dużo dobrych numerów, ludzie się stęsknili, wychodzi, nie? Jakby no jest też, jest dobrym artystą. Playboi Carti, tłumaczyć nie muszę. Jest gościem, który wręcz ustala niektóre trendy, jest trendsetterem, jakby ludzie po nim powtarzają pewne aspekty, jestem w stanie to zrozumieć. Dlaczego? Kanye West, nawet nie muszę tłumaczyć, dlaczego ludzie czekają na Kanye Westa, ale dlaczego czekają na byłego Natsu? Może mi ktoś wytłumaczyć to? To jeden z najciekawszych raperów nowej generacji i prawdziwy, choć niedoceniony pionier. Chuj, prawda, nie wiem. <laughs> Okay. No, a może ktoś na poważnie napisać, k***a? Bo ja naprawdę, ja, ja nie chcę być, nie chcę być k***a, wiecie, o co chodzi? Po prostu nie rozumiem tego, um, nie rozumiem tego, jak ktoś na przykład w momencie, kiedy wychodzi nowy Oki z taką nutą, potrafi bardziej czekać na byłego chłopaka Natsu. Po prostu staram się zrozumieć ten koncept i dlatego pytam i otwieram dyskusję. I dlaczego ma więcej wyświetleń niż Oki, swoją drogą? Więc coś musi być w tym. Z czego stałeś się popularny? No, generalnie jestem byłym Natsu. <laughs> No dobra, um, przez Dubiela i jego wyjście. No ale jakby kurwa, to nadal nie jest y, core tego, bo, do, bo, te, bo to dzieci zajarane Natsu do tego stopnia, że nawet jej były jest dla nich interesujący. Może dlatego, że była mini drama wtedy i zszokował dużo ludzi, żeby nagrał piosenkę na swoją ex. Okej. No nie wiem, dla mnie trochę cringe, nie? W sensie, jeśli całą swoją karierę opierasz na tym, że jesteś byłym kogoś, to tak szczerze nie wiem, czy to jest kurwa stary coś zajebistego, nie? Kogo słuchasz? Byłego Natsu. Na, na kogo premierę czekasz? Byłego Natsu. To tak jakby, to tak jakby, na moim przykładzie, ktoś na przykład mówi, Young Multi wydaje płytę, nie? Na kogo płytę czekasz? Mówi tak, ten co z Rezim nagrywał, Skate trzy. Stary, co to w ogóle jest, kurwa, za tekst? No kurwa, bym mega, ja pierdolę w ogóle.
Wiesz, o co chodzi? To jest jakby to samo. Dlatego staram się jakby, wiesz, zrozumieć to, i, i, czyli okej, czyli jakby chodzi o sam fakt tego, że jest byłym Natsu. No dobra, moja opinia o tym, no kurwa cringe, nie? Yy, generalnie, ale to każdy ma swoje gdzieś tam, każdy ma gdzieś tam swoje upodobania, tak? No jeśli jarasz się Natsu World, piosenkami Natsu World i yy, chłopakiem Natsu, byłym chłopakiem Natsu, to spoko, nie? Ale ja na przykład mam tak, że dla mnie, jeśli, nie wiem, szczerze, powiem tak, długa opinia na sam początek, ale szczerze tak mówiąc, trochę boję się użyć tego stwierdzenia, ale może wy będziecie wiedzieli bardziej, albo może powiecie, czy to jest dobre, czy nie. Jestem w stanie stwierdzić, że Ghostface Killah to jest industry plant, czyli stworzony przez agencję ktoś, komu ktoś wymyślił to, jak ma działać i tak dalej. Dlaczego tak uważam? I po- poprę to argumentami, żeby kurwa nie było, że pierdolę tak, bo mam ból dupy. W ogóle definicja industry planta to jest ktoś, kto pojawia się znikąd, nie ma żadnej przeszłości jakiejś tam, gdzie, nie wiem, na przykład był w undergroundzie, na przykład Quebo. Quebo nie jest industry plantem, dlatego że działał długo w underze, wydawał jakieś tam mixtape'y, kurwa, ileś tam, ileś tam lat w przeszłości robił, kurwa, rzeczy i w ogóle, wiesz, napierdalał cały czas, grindował i tak dalej, długo, długo przed tym, jak wypłynął. Natomiast Ghostface Killah to jest dla mnie postać, która trochę dla mnie y, idealnie wpasowuje się w definicję industry planta, czyli wyskakuje znikąd, jak na przykład Oliwka Brazil. O! Oliwka Brazil i nagle wszyscy ją promują! Wszyscy promują tą osobę, udostępniają, kurwa, nagle wiesz, jakby, kurwa, no nie wiadomo, co się dzieje, wiesz, poruszenie, kurwa, w internecie, stary, chuj wie, kto to jest, a nagle wszyscy, wiesz, wszyscy promują tą osobę. Tak samo było trochę z Ghostface Killą, bo nie wiem, czy pamiętacie, jak wyszedł ten kawałek, ja się dziwiłem w ogóle, o co chodzi. Każdy z teamu X udostępniał ten kawałek wtedy, co było dla mnie mega dziwne, stary, że były chłop jakiejś baby wydaje numer o niej, a jej koledzy, którzy z nią mieszkają, udostępniają to, jakby to nie było nic złego, kurwa. Mega jakaś dziwna akcja totalnie, jakaś mega dziwnie moralnie akcja w ogóle, której do teraz nie rozumiem. Jakby kurwa, to kurwa tego totalnie nie czaję, nie? I to było dla mnie mega dziwne. I kolejny mój argument, dlaczego na przykład ja uważam, że to jest dziwne, że ludzie się tym jarają. Tu jest znowu mamy przykład tego, że ktoś budo- buduje swoje zasięgi na związku. Znowu spłyca związek do afery, kurwa, i hype'u, budowania. Gość wychodzi do... Gość wychodzi z aktualnym chłopakiem swojej byłej do ringu, promując swoją piosenkę, kurwa. Nie wiem, no ja nie wiem, w jakim ja świecie żyję, ale to jest dla mnie mega kurwa dziwne na przykład, nie? Dla mnie jest, moralnie jest to mega kurwa stary dziwnie. No nie wiem, stary, to nie mógłbym być ja na przykład, nie? Wiesz, o co chodzi? Ja, ja, ja mówię ze swojej, ze swojej gdzieś tam perspektywy, dla mnie to było mega dziwne i niezręczne, tym bardziej jeśli na przykład, czy Dubia na przykład nie czuje, że kurwa Natsu może trochę niezręcznie się czuć, kurwa, nie wiem. Jakby no ja staram się trochę bronić Natsu w tej sytuacji, ale mam wrażenie, że ona jakby trochę się zgodzi na to, kurwa, nie wiem. Nie, nie mam pojęcia. No i wiesz, jakby to dla mnie jest pojebane, że jej to nie przeszkadza, bo jeśli to jej nie przeszkadza, to po chuj ja ją mam bronić, tak szczerze. Rozumiesz? Kurwa, nie, mo nie można pomóc komuś, kto sam nie chce tej pomocy, nie? No nie wiem, ja bym tak nie mógł na przykład. Ale dobra, w takim razie sprawdźmy ten numer, bo był mega hype na to. W ogóle widziałem porównania, że, mm, że jest to nowy Quebo.
Znamy w ogóle nowy Quebo, bo co, se włosy pofarbował, tak? Więc sprawdzę po prostu to, o co tu chodzi w tym, czy to faktycznie, to jest w ogóle drugie na czasie. Jest to, że tak powiem, ma to więcej wyświetleń niż aktualnie Oki, czyli musi być faktycznie jakiś hype. Sprawdzę sobie jeszcze, dobra, to ma milion sto na, na tym, a sprawdzę, ile to ma na Spotify'u, bo często warto sprawdzać moim zdaniem e, numery na Spotify'u, bo to trochę oddaje, jaka, mm, jaka widownia to słucha. Czy to jest faktycznie słuchacz taki prawdziwy, że se na Spotify'u słucha i se zapierdala i wiesz, ma dużo wyświetleń, czy kurwa na Spotify'u le... Wiecie, jak to jest, czasami jest tak, że na przykład Natsu World ma, nie wiem, numer dwadzieścia milionów, a na Spotify'u ledwo milion, nie? Bo kidosy kurwa nie mają hajsu, żeby tam kupować tego Spotify'a i nie słuchają tego, wiesz. Więc ja to często sprawdzam po prostu, jak to wygląda. Dobra, sprawdźmy Godface. Godface Killa. Nie no, ludzie to słuchają na serio, widzowie. Chłopak Natsu, ten pierwszy numer, ma dziesięć milionów odsłuchów na Spotify'u. Godface ma trzysta tysięcy. <laughs> To jest jakiś hit, kurwa. Czyli, no dobra, okej, to postaram się zrozumieć, o co kurwa chodzi. Podobno jest to mega świeże. Mega świeże i kurwa, no zobaczymy, no nie, nie chcę też, wiesz.
Czuję się, jakbym jeden rok przeżył dziesięć lat. Nie wiem, czy to dobrze, ale taki miałem plan. Dziękuję, że czekałaś i przepraszam za ten brak, ale musisz to wiedzieć, że nie rzucam kurwa słów na wiatr. Chciałem więcej i zawsze będę chciał więcej. Doskonałość to coś, czego mam obsesję. Gotów by ponieść największe konsekwencje. I nawet nie wiesz, jaką mogę dźwigać presję.
Eee, no tak, powiem tak, eee, jest to nutka zrobiona dobrze, natomiast, no stary, to brzmi jak kurwa, znaczy no, jak trapowy numer jakiegoś tam kurwa gościa z podziemia. No, jakby nie rozumiem, nadal nie rozumiem za bardzo, o co chodzi.
Założyłem maskę, żeby schować w niej samotność. Może wybacz mi za głupot z moim błędem, chciałbym siebie umieć kochać, by nie krzywdzić nie na zewnątrz. Wszystko we mnie pękło. Chciałem cieszyć całą, najlepiej przez całą wieczność. Mogłem wybrać sukces i być na górze jak Playboy.
Wybrałem drogę, która prowadzi przez piekło.
Co znaczy Godface? Ile naprawdę minęło dni? Co było hasłem? Jestem skazańcem, ja mam sobie. Co znaczy Godface? Ile naprawdę co było hasłem? Dziś mam, jestem skazańcem. Bo to jest czeka na to cała Polska będzie czekać cały świat.
Będziesz patrzeć mi na ręce jak
Nowy Quebo, widzowie. Quebo już może nie wracać, tak szczerze. Mamy godne zastępstwo.
rodzinie kartę świat. Też się wziąłem całe zero. Każdy z moich istnień dojdzie do żywocie, kiedy rozpierdolę system. zero zero jeden, tak jak w Squid Game. Trzymam w rękach grę.
Na premierze było osiemdziesiąt tysięcy osób. O kurwa. No to kurwa, Quebo nie ma podjazdu, nie?
Suko, weź przestań, jaka gra.
Ciekawe, kiedy płatki będą, kurwa, z Godface'em. Płatki śniadaniowe, a później kolekcja tych. Jak, jak zawsze ty, ty mix robi te kolekcje, kurwa, tych y, szminek czy czegoś tam.
Pięć minut to dla mnie rozgrzewka.
Yummers. Yummers.
Co znaczy Godface?
Chrupki Godface'y. <laughs> Boża, Boża twarz.
Co było hasłem?
<laughs>
Brzmi jak Mortalcio X D D.
Dobra, ja, ja ogólnie powiem tak. No Mortalcio ma lepszy numer od niego akurat. To myślę, że jestem w stanie powiedzieć, wszyscy się jestem. Ostatni ten numer Mortalcia, nie wiem jak on się nazywał, ale ten numer Mortalcia, ten taki, co mi się podobał, nadal uważam, że jest w kurę lepszy niż ten numer. Ten numer jest dosłownie, no jest wyprodukowany spoko, ale nie ma tu nic jakby, nic takiego, co bym, wiesz, powiedział, wow, ale on jest kurwa dobry. Mortalcio w chuj lepszy ma numer moim zdaniem akurat. I nie możecie mi zarzucić, że kurwa jestem nieobiektywny, bo mor na Mortalcie jestem zły, bo wszedł raz na Y F L S M P, więc niech spierdala, ale... <laughs> Ale jestem w stanie powiedzieć obiektywnie, że Mortalcio zrobił naprawdę dobrą nutę i jest to jedna z lepszych, jak nie najlepsza nuta youtubera. Tak uważam. I pomimo, że jestem Mortalcio dzisiaj bardzo zły i kurwa z chęcią bym przyjął Godface'a, a nie ciebie, kurwa, na Y F L S M P za to, co mi zrobiłeś, to uważam, że kurwa zrobiłeś lepszy numer w chuj. Co tu jest, yy, co tu jest nawijane?
Gdy jeździliście na nartach, byłem na kanapie z lekcji, nie ma ludzi doskonałych, a ja chciałem być tym pierwszym.
O, z Lexi coś nawinął. Nie wiem, no dla mnie to jest stary kurwa, nie wiem. Dla mnie to jest moralnie zjebane, nie? Że, że jakby najpierw, kurwa, nie wiem, nie wiem, no nie wiem, nie wiem. Nie wiem, budowanie starych zasięgów, kurwa, na jakichś takich dziwnych, koperkowych dramach z TikToka, kurwa, między tymi Lexi, kurwa, Natsu. Jakby to uniwersum jest tak dziwne. Może dlatego też nie mogę traktować tego poważnie, wiesz co chodzi?
Szefie numeru starty, wszyscy popełniamy błędy, a wydanie napisane chwilę paki jest kolejnym. Pora to wyrzucić, nie chcę trzymać sobie śmieci.
Kurwa, dubiel.
Cieszę się, że mała nie została bez opieki. Sami miałem presji z tą ostatnią czwórką.
No i... I dzieci tak, wow, dubiel na klipie! Ja nie wiem, kurwa, przepraszam, ale to tylko serio na kidosach musi robić wrażenie, kurwa. No przecież oni są z tej samej agencji, stary, ja nie wiem, co ludzie... Kurwa, i co z tego, że on jest tutaj? No nie wiem, dla mnie to jest na przykład, kurwa, nie wiem, no, kogo to kurwa szokuje, stary? Tak szczerze, jakby ja staram się to zrozumieć, ale Nie wiem, jak tutaj byłby na przykład Mariusz Pudzianowski, stary. Mówisz tak, ja pierdolę, jakie kolabo, Mariusz Pudzianowski w piosence Godface'a? Kurwa, to by było szokujące, wiesz o co chodzi? Jakby niespodziewana postać. Ja się nie zdziwię, jak w kolejnym klipie będzie kurwa Natsu na klipie. I ona powie tak, mi to nie przeszkadza. <laughs> No kurwa, nie zdziwiłbym się tak szczerze. Nie zdziwiłbym się kurwa, jakby była Natsu na następnym klipie, stary. Albo nie wiem, jakaś jej koleżanka, kurwa, Hornik na przykład. I on by na przykład Hornik, on by na przykład Hornik podrywał w klipie, a Natsu powiedziała tak, nie no, mi to nie przeszkadza. No kurwa, jestem pewien, że, że mogłoby tak być i to by nie było nic dziwnego. Nie, a może Lexi jeszcze będzie w następnym klipie, kurwa.
Córką dzieci, za to mam na sobie presję, by stać się największym złem.
O ja serio myślałem, że to serio? O ja serio myślałem, że to na serio, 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 na serio. O ja serio myślałem, że to na serio.
Dobra, mógł sobie już odpuścić, kurwa, tą końcówkę.
Czy coś z tego było na serio? Co? Co z tego było na serio?
Albo coś było naprawdę. Skurwysynu. Jestem prawdziwy, kurwa, jak Pan Bóg.
Ojej, ojej, tutaj nikt nie wie, co się dzieje. I nikt nie ma pojęcia.
Dobra. I to jest różnica między takim Quebem a Goodface'em. Quebo sam z siebie potrafił zbudować wokół siebie em, klimat mistyczności i kurwa tajemniczości, będąc po prostu muzykiem. Jakby po prostu, wiesz o co chodzi? Że sam wokół siebie naturalnie zbudował taki kurwa efekt, że o kurwa, czy coś Quebo planuje, czy coś nie planuje, jakby ludzie sami to robili. A to dla mnie jest mega kurwa tryhard, nie? Gościu stary wpierdala jakiś loading, jakiś kurwa znak zapytania, nie wiem, żeby, żeby nakręcić kidosów, kurwa, że wiesz, że o, coś się dzieje, coś jest mega tajemniczego się dzieje, o, a może to nie jest prawda? A może jednak prawda? A może nie wiedzieliście, że to jest prawda? O, a może jednak prawda? Ha, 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 jestem kurwa jokerem tych czasów. Wiesz o co chodzi? Jakby to jest takie tryhardowanie już dla mnie i to nie ma, nie ma ani grama mistyczności w tym, nie? Dlatego nie rozumiem tych porównań do Queby, bo dlaczego porównuję do Queby? Bo bardzo dużo ludzi pisze o, o Quebie. Jakby ten gość, piosenka, powiem tak, piosenka spoko, jest okej, jakby k***a, wiesz, jest okej, jest to okej numer, jakby nie ma nic w nim złego, ale jest po prostu, nie ma też w nim nic nadzwyczajnego, kurwa, tak jak to ludzie hypowali. Natomiast no te już zagrywki, jakieś kurwa znak zapytania, zakryta twarz, jakby nikt nie wiedział, że to jest Lil Primey, który kurwa nawijał z, y, Pola y, z Adrianem Polakiem Gold Digger, kurwa. Jakby nikt nie wiedział, że to jest on. Po chuj takie coś robić? <laughs> W sensie, no ja, ja na przykład nie kupuję, nie? Ja nie kupuję tej mistyczności, budowania mistycz mistyczności, natomiast sam numer jest sam sobie w spoko, nie? No tak, no to jest ten sam, to jest ten sam ziomek, co był w Gold Digger. A to co, wy nie wiedzieliście, że to jest on? Jak, kurwa? Naprawdę?
No jak, kurwa? Ja myślę, że każdy wie, kurwa, może ja pierdolę, to może dlatego ja nie rozumiem tego, kurwa, tej atmosfery mistyczności. Może dlatego ja tego, kurwa, nie rozumiem. Dlatego, że ja po prostu wiem, kto to jest. I jakby, kurwa, no może dlatego, może to dlatego, kurwa. Nie, nie bądźmy kurwami, no to, co robi teraz, jest sto procent kurwa lepsze niż wtedy, nie? Więc to, to też jakby nie chcę być taki jedno, jednoskrajny i, i tak dalej. Dobra, moja ostateczna opinia, żeby nie było, że jestem jakimś pierdolonym hejterem, więc tak. Numer Godface, Godface jest spoko, ale nie jest też niczym nadzwyczajnym. Zadałem pytanie, może w komentarzach na YouTubie mi ludzie wyjaśnią, bo tam są zawsze inteligentniejsi ludzie niż tutaj, wiadomo, nie? Wiecie, jak tam was wyzywają, mówią, że jesteście k***a zjebami, więc może tam ktoś wytłumaczy, kto, y, o co chodzi. Więc, y, no żartuję, no tak widzowie z YouTube'a zawsze piszą, nie? E, no, chciałem powiedzieć, że generalnie ten numer nie jest zły. On nie jest zły, to nie jest wcale zły numer, to jakby też nie odbierajcie mnie źle. Ja cały czas gdzieś tam mówię, że to nie jest zły numer, tak samo ten chłopak Natsu nie był złym numerem, nie? Tylko ja nadal nie rozumiem fenomenu jarania się tym aż tak bardzo, jak się jarają ludzie i dlaczego ludzie, nie wiem, dla nich to na przykład nie jest moralnie kurwa dziwne, kurwa, że, że nie wiem, że gość buduje swoją całą otoczkę na tym, że jest byłym jakiejś dziewczyny. Dla mnie to jest średnie, nie? No ale to każdy ma gdzieś tam swoje, swoje e, e, rzeczy na głowie i, i ten... E, I tyle, no. Numer jest spoko, nie? Nie mogę się przypierdolić, bo jest spoko, ale tak mówię, nie jest niczym, od, nie jest niczym odkrywczym i e, nazywanie tego jakimś drugim Quebo albo coś takiego jest mega kurwa zjebane, nie? A przeczytajmy komentarze, bo może tutaj też coś jest takiego. Powiedzmy sobie szczerze, każdy mówi, że nie siadła, a za kilka dni i tak będzie do tego nagrywał na TikToku. No tak, to jest, to jest właśnie wyznacznik tego. Szanuję Dubiela i Natsu i Bartka za dystans i pokazanie, że zakończenie relacji nie zawsze oznacza nienawiść. Okej, no jeśli ktoś z takiej strony to patrzy, no to macie rację. Mega są odważni, że tak zrobili. Cieszę się, że mała nie została bez opieki i piona z Dubielem. Wow, rozjebali. No ja nie wiem, to... No dobra, widocznie to jest chyba tak po prostu. To jest chyba tak, widzowie, że to po prostu trzeba się jarać tym uniwersum, żeby to rozumieć, nie? W sensie, jakby trzeba się jarać, kurwa, Natsu, Dubielem, jakby wiecie, tymi wszystkimi ludźmi tam z tym Natsu World, chyba żeby to się podobało po prostu. Wydaje mi się, że to ma po prostu taki mm, niszowy, niszowy e, swój e, target i po prostu nie da się go logicznie wytłumaczyć. Ktoś, kto się jara Dubielem, ktoś, kto się jara Natsu, będzie się chyba jarał tym po prostu i nie ma, nie ma jakiegoś, wydaje mi się, większego wytłumaczenia tego, nie? Piosenka serio fajna, po prostu ludzie mieli powalone oczekiwania, że tu będzie nie wiadomo co o Natalii, Marcinie i nakręcali się bez sensu. A, czyli okej. Myślicie, że jakby każdy numer teraz będzie z nawiązaniem na przykład do Natsu albo do Natsu World, żeby utrzymać hype i jakby zabawiać tych ludzi i fanbase uniwersum? No ale zrobił pionę, nie? Z, pionę z Dubielem, to chyba nie będą już tak robić, czy będą? Może następny ten, może na przykład następny numer będzie nawiązanie do streamerów, którzy mają ból dupy i oceniają jego numer. To też nie jest tak, nie odbierajcie tego, że ja go personalnie atakuję, tylko oceniam jakby cały kult, jakby większość mojego komentarza odnosi się do tego kultu, który staram się zrozumieć i nadal nikt nie jest mi w stanie wytłumaczyć, kurwa, czemu tak jest. Jakby nuta cała jest w porządku, nie ma nic, nie ma nic złego w niej i nie ma się za bardzo do niczego przypierdolić. Natomiast no, kurwa, naprawdę, jeśli Oki ma mniej wyświetleń niż kurwa Godface Killa Godface, to jest pojebane akurat. No i to jest moja opinia, widzowie. Wiem, że chcieliście moją opinię. Na pewno mam nadzieję, że ktoś wytnie kurwa na TikToka jakiś wycinek tekstu, który powiedziałem z mojej kurwa prawie pewnie trzydziestominutowej wypowiedzi i kidosy od Natsu World mnie znienawidzą i będą mnie kurwa szkalować na TikToku. Może powstanie kolejny odcinek o tym, jak się znęcam nad kurwa uniwersum Natsu World, albo może mnie ktoś wyzwie do walki na jakimś fejmie, bo to jest też rozwiązanie zawsze, którego ni- niestety nie mogę przyjąć. Może tak się stanie, a może mają wyjebane na już Multiego zjeba. To jest też dobrym wyjściem, bo sobie mogę pierdolić co tam chcę. Tyle no, co mam powiedzieć.